Dzień dobry. Wczoraj zapomniałem nagrać vloga, więc dzisiaj zaczynam sobie nagrywki od rana. Jest godzina siódma dwadzieścia, pierwszego marca. Startujemy z nowym miesiącem. Dzisiaj będzie podsumowanie yy, miesiąca luty. E, podsumowanie tygodnia muszę dokończyć, bo nie robiłem. E, I wczoraj znowu, poza tym, że zapomniałem nagrywać, to też zapomniałem zrobić Memrise i znowu straciłem serię pięćdziesięciu chyba sześciu dni. No więc niedobrze, bo tam mój rekord to jest sto czterdzieści trzy dni i to zapowiadało się, że zaraz go przekroczę, a tak to praktycznie dwa miesiące znowu w plecy. Trudno, ja jadę dalej z tym tematem. E, dzisiaj zaskoczyła mnie waga, tak sobie mm, postanowiłem wskoczyć i zobaczyć, ile ważę, a tu osiemdziesiąt siedem przecinek trzy i co ciekawe, wcale jakoś y, dobrze diety nie trzymam ostatnio, bo nawet kalorii nie liczę. E, co prawda nie jadłem żadnych fast foodów ani słodyczy przez kilka ostatnich dni, ale aż tyle. Myślę, że to jest spowodowane tą piłką nożną, bo jakby nie patrzeć, to w tym tygodniu w sobotę byłem, e, na halówce, w niedzielę byłem na siatkówce, w poniedziałek byłem na halówce i wczoraj byłem na halówce, więc cztery sporty z rzędu i trzy z nich to są, e, piłka nożna półtorej godziny. To robi robotę, bo naprawdę biegam jak dzik na tych, e, ha-, e, piłkach nożnych. Wczoraj tak samo się spociłem bardzo mocno, więc no wierzę w to, że to jest utrata wody i tak dalej. Chciałbym, żeby się utrzymało i żeby szło dalej, e, i będę do tego dążył, ale no tak jak mówiłem, teraz wracam na stare śmieci. E, tam na razie nie mam żadnych znajomych ani ugranych sportów, <laughs> więc zobaczymy. Dzisiaj te podsumowania i spakowanie rzeczy w ten sposób, żeby je przygotować do jutrzejszego wyjazdu, bo jutro wyjeżdżam. Dzisiaj jeszcze siatkówka. E, wszystko sobie tutaj na podłogę przygotuję, tylko żeby jutro do samochodów włożyć. Jakoś tak nie mam zaufania, żeby na noc zostawiać samochód zapakowany, mimo tego, że on jest na podziemnym garażu, to często kradną różne rzeczy, a raz też widziałem wybitą szybę w samochodzie innym, więc zostawiam sobie to w, na podłodze. Dzisiaj sobie wszystko przygotuję, a jutro tylko wszyscy wpakuję w samochód i hajda, jazda. No.